Siemanko. Dzisiaj Wam pokażę, jak w bardzo szybki sposób można naprawić przyciski, które czasami nie oddają i nie odbijają tak zwane i cały czas spada temperatura, nie można jej zatrzymać. Tak jest u mnie w tym przypadku. I nie trzeba wyjmować radia, całego klimatronika. Mam taki fajny, szybki patencik. Zobaczcie. Użyję do tego szczelinomierza, ale możecie jakąś blaszkę, nie wiem, cokolwiek. I zobaczcie. Delikatnie. Tutaj. Jeszcze trochę. O, już wychodzi. Bijemy się od dołu? Nie. Tam tak ładnie. O, proszę. Wypadł. Co trzeba zrobić? Widzicie? Tu są takie blaszki, które odpowiadają właśnie o odpychanie tych przełączników. Trzeba je troszeczkę podgiąć. Jeszcze jeden tu jest u góry. No chodź. O. Pyk. Troszkę mocniej można. O. O. Tak to wygląda w środku. No i co? I zakładamy to z powrotem. Kurczak, jak to było. O, mam nadzieję, że tak. Nie, odwrotnie. Aha. Czyli tym jednym, tym do dołu. Bo tu jest dwa do góry. O, muszę poprawić. No, ten zobaczcie, jak ładnie klika, odbija. Ten jest zacięty. Widzicie? Jak się zacina? O, dopiero odchodzi. Czyli tego tak samo. Wypinamy delikatnie. Zaraz tutaj. Tada! I ta sama procedura. Aha, jednak tym pojedynczym do góry. Ta sama procedura. Blaszki na maksa. Aż dotąd. O. Druga tak samo. Dotąd.
Dobra. Git. Dobra, muszę odłożyć telefon, żeby to ładnie włożyć. Więc jak widzicie, nie trzeba rozbierać całego panela, wszystko wyjmować. Chyba że będziecie to malować, regenerować, to wtedy tak. A to jest taki szybki sposób, 5 minut i zrobione. To dzięki, trzymajcie się.